Piccolo i dekoder. Jedziemy. Siema maniacy kolejowi, witam w kolejnym odcinku. Jak widzieliście na początku, Piccolo oraz dekoder. Dekoder Train-O-Matic, a Fleischmann Piccolo 7218. Jest to taka fajna lokomotywa portowa, która oczywiście nie ma świateł jeszcze, <clears throat> ale zamierzam w niej tam jakieś światła potem dorzucić, bo mam gdzieś LEDy, te dwukolorowe, cieniutkie, małe, tam setne milimetra, więc myślę, że jak po jednej dam do środka z tej i z tej strony, to tutaj nie będzie świecić, bo jest silnik, ale tutaj będą świecić światełka, bo one są zmiennokolorowe, więc powinno być ok. Dobrze, lutownica już się grzeje, a co tak szumi w tle? A widzicie, no właśnie szumi, o, rozgrzewa się. Ale można w Taurusie oczywiście też co? Można głos włączyć. Już go widzieliście u mnie na kanale. Ma trochę bajerów. Fajny Taurusik. Ma gwizdki, pierdółki, dzwonki i takie tam różne. Ale nie dzisiaj to jest celem odcinka. Dzisiaj celem odcinka jest oto ta żabcia mała. Tak, ta mała żabcia. Więc trzeba będzie ją otworzyć. A wyłączę głos, bo będzie przeszkadzał. Więc trzeba będzie ją otworzyć, tą małą żabcię. Już Wam tutaj fajne zbliżonko daję, żebyście widzieli, co robię. Mam nadzieję, że tak będzie mniej więcej widać od tej strony. A powinno być spoko. Dekoder Train-O-Matic. Po prostu zwykły, taki najzwyklejszy, jaki jest możliwy. Co trzeba będzie zrobić? Trzeba będzie na pewno przyciąć kable i to bardzo krótko. Bardzo, bardzo króciutko. Także trzeba będzie pomyśleć, co i jak i gdzie. I teraz się zastanawiam, czy tego tutaj tak właśnie nie przesunąć mocno przy dekoderze. O, tej gumeczki, żeby ona tutaj te wszystkie kable ściągnęła do jednego miejsca. I to wszystko. Jakie kable będą mi potrzebne dzisiaj? Szary, pomarańczowy, czerwony i czarny.
I tyle. Czerwony i czarny plus minus, szary, pomarańczowy do silnika. Do silnika, a resztę oczywiście można sobie darować, bo reszta jest kompletnie niepotrzebna. Jeżeli chodzi o model taki bez świateł, bez niczego, znaczy byłaby reszta potrzebna, gdyby były światła, nie? Czyli biały i niebieski. I zostaje jeszcze tam do czegoś żółty, ale to już nie pamiętam do czego. Także je trzeba będzie fajnie skrócić i zaraz sobie jeszcze dzisiaj sprawdzimy, czy to będzie T-Touch na tym dekoderku. To oczywiście wszystko niestety, ale muszę uciąć albo jakoś to po prostu zawinąć na razie przynajmniej, o w ten sposób i zwinąć taśmą klejącą. Miejsce w środku w lokomotywie jest mniej więcej. Tutaj w kabinie na szybie, o tutaj zobaczcie, się fajnie szybko rozkłada. Wystarczy tu pociągnąć, tu pociągnąć, o. Tam jest taki kawałek wolny. I gdzie są te takie plastiki, co je widać, o, to pod te plastiki wkładamy dekoder i potem plastiki dociskają silnik i nie przeszkadza to w niczym. <clears throat> Tylko że będzie bardzo krótko. Co jest jeszcze fajnego w tym? No to trzeba będzie zostawić, bo to dociąża model. Aczkolwiek dawałem 10 wagonów i bez tej kostki dociążeniowej też sobie daję fajnie radę. Więc nie ma z tym problemu. Co jest fajne tutaj? Ciach i już jest wyjęty. I już nie ma. I też muszę go zostawić w tej pozycji, żebym wiedział, że go tak z powrotem włożyć. Co jeszcze? Na pewno to coś tutaj stąd znika, bo to jest tutaj niepotrzebne kompletnie. Oto. Więc tego nie ma, bo to do DCC jest nam kompletnie niepotrzebne. Reszta wszystko zostaje. Dokładnie, tylko jeszcze nie jestem pewien tego tutaj, co to jest. Bo jest to razem połączone, ale to chyba nie gra roli teraz w tym momencie. Kompletnie już, bo do niczego to się nie przydaje. Po prostu lutujemy do tej blaszki, do tej blaszki po bokach. Może jakoś to inaczej pokażę czymś. Lutujemy do tej blaszki plusa, do tej blaszki minusa i tutaj pomarańczowy i szary do silnika. I to jest wszystko. I ta lokomotywa staje się DCC. <clears throat> Także ja lutownicę mam gotową. Mam taką dużą końcówkę na niej założoną, resztę mi się gdzieś pogubiły i nie mogę znaleźć tych mniejszych, cienkich końcówek. Ale jeszcze spróbuję, mam taką malutką lutownicę. Może ją się uda. Ona ostatnio coś mi szwankuje, ale zmieniłem grot na nowy, więc może nią się uda. Na 400 stopni zobaczę, jak to pójdzie.
Zaraz ją podłączę, bo na razie tej Parkside'a nie będę używał. Tak, mam lutownicę z Lidla i bardzo dobrze się spisuje. Nie narzekam na nią w ogóle. Lutuje tak, jak powinna lutować, robi to, co ma robić. Ta jest też fajna cyfróweczka, no trzeba tylko włączyć fajnie. O. I nagrzewa się do 500 stopni. Ja tak dużo nie potrzebuję, ustawię ją na 450, myślę. Myślę, że będzie nawet 400 powinno być ok. Ale dobra, zostawię 450. O, i teraz niech ona się fajnie nagrzeje. I zaraz będziemy kombinować. Ją odłożę tu na bok trochę, z tyłu, żeby zaraz sobie palców nie przypalił i że się nie oparzył. <clears throat> Dobra, co chcę zrobić? Muszę przymierzyć teraz te kruciaki tutaj, te kabelki. Bo skoro dekoder będzie na takiej wysokości, jak widać, o, tak o gdzieś w tym miejscu, przy kabinie, no to mi tyle aż nie potrzeba, nie? Czyli muszę tak gdzieś z 3 cm zostawić tylko. I też pamiętajcie, że trzeba <clears throat> kurka wodna, uważać, bo tutaj idzie ta główna zębatka, nie? Żeby się tutaj nic nie wcięło, nie? W nią. Też trzeba o tym pamiętać, też trzeba to sobie jakoś tam wrzucić w głowę. Dobra, czerwony i czarny idą do plus minus. Przy czym tak o, odwrócić trzeba. Te kabelki w ogóle chyba wiem, co z nimi zrobię. Zrobię je po prostu tak, że je dam dookoła dekodera tutaj. W ten sposób. Ładnie je rozłożę. I zakleję je taśmą, nie? Dookoła ładnie. Chyba się nie będzie grzało. Raczej nie powinno. I delikatnie je tasiemką złapię. Te kablusie. Taki pasek tylko dam, o, izolacyjnej. A to i tak tam wejdzie, bo tam jest dużo miejsca w tej kabinie. A izolacyjna, wiadomo, złapie to fajnie, te kable i nie będą przeszkadzać. Nie będą się stykać, tak trzeba je oddzielić trochę. Tutaj gdzieś niebieski, tu różowy, tu fioletowy. O, w ten sposób złapać. No i te kable tu powinny siedzieć. Jak się złapie kulka wodna. Żółty się tutaj uparł też widzę. Nie chce wleść. Cholerka, żeby się tutaj nie styknęły. To jest też... Dobra, żeby się nie styknęły, to je pochowam w koszulki. A żeby je pochować w koszulki, to co trzeba zrobić? Przeciąć je trochę. Na równo, jak utniecie kabelki na równo, tak, to żadne nie będą wystawać na zewnątrz. One są teraz w koszulkach. Wyciągacie jeszcze te koszulki do zewnątrz i możecie zaklejać, tak?
Bo koszulki trzymają schowane kabelki w ryzach, nie wystają te miedziaki spod spodu. Tak, i tak mogę to zostawić w ten sposób. Zaklejone. <clears throat> Nic się z tym nie stanie. To może sobie tak siedzieć. I teraz co? Co teraz? Czarny, czerwony, pomarańczowy i jakiś tam szary. Więc tak, jeżeli przyjdzie tutaj silnik, to oczywiście w ten sposób nie zapomnę, jak ma być ustawiony, nie zapominajcie, bo to będzie wtedy porażka, jak źle zrobicie. I teraz tak, na pewno jeden kabelek pójdzie tam do tyłu bardziej, żeby przy zębatce nie siedział, czyli bo tak jak mówiłem, na 2-3 cm trzeba to wszystko pociąć na troszeczkę delikatnie dłużej, w razie co, nie? O tyle i to będzie maks, jaki można z tego wycisnąć. Reszta stąd może uciec. Jest w ogóle niepotrzebna. Kabelków oczywiście nie wyrzucamy. Nie, nie, nie. Pamiętajcie, że kabelków nie wyrzucamy. One się przydają do czegoś innego czasami. I ja już to wiem na 200%, że tak jest. O, dobra. Raz, dwa. I tu jest plus minus. Do tych dwóch blaszek tutaj na spodzie. I pomarańczowy i szary do silnika. Do silnika nie będę przyczepiał. Będę przyczepiał, będę lutował tutaj do tych dwóch końcówek. Raz, dwa. Tutaj są takie dwie w tym miejscu i do nich będę lutował. Pomarańczowy z tej, szary z tej. <clears throat> Na razie postaram się czarny i czerwony tu do dołu, więc będę musiał troszeczkę tutaj nagrzać w tych miejscach. O tu złapało temperatury. Ja zawsze sobie tak robię. No. Też żeby nie stopić tego cholerstwa, wiadomo, nie? Spróbujemy teraz. Nie lubię tak lutować, kiedyś miałem taką inną lutownicę, bardziej taką tą transformatorową. One mi bardziej przypadły do gustu, no ale zobaczymy, co to z tego wyjdzie. Dobra, jedna strona. Druga strona. <clears throat> Tutaj już mamy. Za dużo też tutaj nie wciskać. Tylko trzeba było mi trochę na dół tutaj podrzucić. O, widzicie, jak ładnie takie dwie kropki zrobiłem, fajne, takie kuleczki. I teraz tak, jeszcze tutaj wyrwę te końcówki z tego.
Pazurkiem, no bo jak inaczej, nie? Przecież nie będę tego do papy brał, za małe. Jeszcze zostanie w kawałek oderwie się i zostanie w ustach, też niedobrze. Dobra, i teraz tak, czarny i czerwony idą do dołu, a tamte zaraz za nimi. I teraz tak, lutować muszę od tej strony, czyli tak, o, żeby to potem zawinąć i wsadzić do kabiny. Więc czarny idzie po prawej stronie, jak dobrze się orientuję, a czerwony po lewej. Więc wystarczy tutaj tylko przytknąć delikatnie. No i właśnie. To jest kurka ten problem z tym, to takie malutkie, wiecie. Trzeba to tutaj zategować. Mam nadzieję, że będzie trzymać. Jeszcze raz, nagrzać powoli. No mówię, nie lubię tym lutować. No to nie jest mój styl lutowniczy. Jedno, teraz drugie. Staram się z drugiej strony dać. Ładnie. I teraz tutaj damy plusika.
Ok. Teraz by było ok. I teraz włożymy silnik z powrotem. Kropka w tamtą stronę, o ile dobrze pamiętam, tak. Tu go ciach, załadujemy. O! Wszedł na miejsce i teraz po postawieniu go na tory i jeszcze po usunięciu tych dwóch, kurde, które tutaj niepotrzebnie zapisałem, czyli tego na 30, Trax PTS. Co to był Trax PTS? Nie pamiętam, co to był Trax PTS. Będę musiał go odnaleźć. I teraz trzeba będzie to splusować na nowo po postawieniu na makietę. Ok, stawiam na makietę i szukam, i szukam. No i tym razem nie jedzie. <laughs> A wszystko jest włączone. Dobra, daję plusika i szukam lokomotywy. Na 30 wrzucę ją. Na razie, potem ją przestawię. Zastosuj. O, od razu ruszył, widzieliście? Od razu jest wszystko. No i działa jak trzeba. No i o to chodziło. Dobra, teraz trzeba wszystko do środka ładnie. Jeszcze raz na nowo spróbuję powciskać. No i teraz ruszył tak jak powinien. Dobra, ale ty mi teraz to cofnij, bo mi pojechało po rajtach. Po kabelku pojechało, niedobrze. Wkręciło kabelek.
Tak, i taki właśnie z nim był problem, jak czytałem, że właśnie o, i teraz mogę dekoder ładnie schować do góry. Przez ten otwór, co go tam wyciąłem, mam nadzieję, że się zmieści tym razem. Ale tu już jest wszystko ok. Tak. Może tak się uda. No, kurka wodna. No nie uda się tak. Ajajajajaj, jakie kombinacje alpejskie, co? Jeszcze raz. To do dołu. Boże kochany. Myślałem, że to będzie łatwiejsze. <laughs> No niestety. No i dobra, po długiej walce poskładałem skubańca. Możemy sprawdzić, jak on tutaj będzie się sprawował teraz. Ale ja już przetestowałem i wiem, że daje radę. Także jedzie tak jak trzeba. Oddalę trochę, żebyście widzieli. W prawo, w lewo i nie ma z nim problemu, zobaczcie. Oczywiście steruję cyfrowo. Tu jest tabletoch i patrzcie, dam gazu i pojadę sobie w lewo na maksa, będzie na moście widać. Nie ma z nim problemu, porusza się ładnie.
O, 3, 2, 1 przez mostek zasuwa. No, długa walka. Godzinę czasu z tym walczyć, to też tak wiecie. No, tutaj tory chyba brudne. O tak. A tutaj gdzieś tory brudne całe, a tak to nie ma z nim problemu. Torpeda. Jak widać, sobie daje radę, jeździ. Jeździ śmiało i fajnie, zobaczcie. I cofniemy. Jak z tymi wolniejszymi ruchami. Też jedzie fajnie, zobaczcie. Wolniutko. A jeszcze wolniej, dam na 1%. Czy na 4% dam? Czekajcie chwilę, sekunda. O, 4%. No i jedzie. Jak na 4% i silnik taki, żaden pięciopolowy, tylko tam zwykły szczotkowy silnik trzypolowy, czy tam ile. No to muszę przyznać, że leci jak torpeda. O. No. Także dał radę. Wszystko zrobione jak trzeba. Jeździ, wraca. No. Także gotowe. Trochę to zajęło. Mi to zajęło ponad godzinę <laughs> albo i więcej, żeby się dostać do tego, o co tu chodzi. Ja Wam oczywiście filmik skróciłem i będziecie widzieć wszystko w fajnym, szybszym tempie. Tak, żeby Wam pupy nie zawracać za dużo. Musiałem dociąć wszystkie kabelki do końca, tak jak widać. Musiałem powyrzucać resztę.
Pokombinować z resztą, poodcinać bardzo blisko dekodera resztę kabelków, bo tamte się nie mieściły, jak była taka wielka, taki wielki zwitek kula, nie mieściły się w ten otwór, który był tam między szybami. No i się zacisnęło i jak na razie jest spoko. Co mogę zrobić? Mogę przestawić go na drugi tor na przykład jeszcze tutaj i podłączyć mu taki mały zestaw i zobaczyć, czy przeciągnie, co nie? Zobaczymy? Zobaczymy. Ale nie powinno być problemu z nim, zobaczcie. Dodam, że nie ma gumek przyczepnościowych na kołach, więc ciśnie jak torpeda. Jak z pchaniem, też nie powinno być problemu. Także manewrówka do portu, można by tak powiedzieć, gotowa i czeka na przepychanie wagonów. No, także co, trzymajcie się, na razie, piszcie tam, nie wiem, dajcie te łapki w dół, łapki w górę, jak kto woli, jak kto lubi. Jak dajecie w dół, to mnie to motywuje, robię jeszcze więcej filmów, jak dajecie w górę, to też mnie to motywuje, bo robię jeszcze, jeszcze więcej filmów. Wcale się nie przejmuję łapkami w dół, od razu mówię, także <laughs> mnie to ryba. Dobra, trzymajcie się, na razie, nie zapomnijcie tam sub, łapa, ding dong i wiadomo. Widzimy się w kolejnym odcinku. Jutro macie odcinek. Z czego jutro macie odcinek? A nie wiem, zobaczę. Także co, trzymka, nara, see ya.